Toż to ostatnia niedziela, już niedługo się rozstaniemy. Tak niektóre babeczki, kurwa, w kościele śpiewają, ja pamiętam za małego. Jak piały, kurwa, i która głośniej, kurwa? Która głośniej, bo <laughs> myślały, że im głośniej będą piać, tym te winy będą rozgrzeszone, kurwa. Pic na wodę fotomontaż, kurwa. Czarni są też, <laughs> kurwa, w dupie taki jak my, kochani. No tak to wygląda, kurwa. Leżą krzyżem i chuj z tego wszystkiego, ale każdy robi, co chce. Ja nic nie mówię, no. To i tak jest wszystko Matrix, kurwa. Nikt nie wie, co się dzieje, kurwa, i po co. Odgrywamy tu tylko swoją rolę. I staraj się odegrać najlepiej, jak potrafisz. Nie rób nikomu krzywdy, kurwa. Rób swoje. Nie patrz na innych, patrz, kurwa, na to, co masz do zrobienia. Masz swoje karty i staraj się nimi grać najlepiej, jak potrafisz. Pamiętaj, że zawsze trawa po drugiej stronie drogi wydaje się bardziej zielona. Się zajmij swoim trawnikiem.